Cześć. <laughs> Okej, to co przed chwilą widziałam było dziwne. Ta koala będzie mi się śniła po nocach. Dobra, nieważne. Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka. Oto nowa seria na moim kanale. Jak pewnie widać, jest to Kangurek Kao 1. Po prostu Kangurek Kao. Moi drodzy, ja w moich najskrytszych snach nie sądziłam, że kiedykolwiek będzie mi dane nagrywać tę serię. Czemu? Czemu? Właśnie czemu? Nigdy nie grałam w tę grę. Zawsze grałam w drugą część Kangurka, grałam zawsze w trzecią część Kangurka. Do pierwszej mnie nigdy nie ciągnęło, dlatego że była dla mnie, nie wiem, nudna. Nie grałam w nią, ale wydawała mi się taka nudna i męcząca. Takie, wiecie, powolne chodzenie i w ogóle etc., etc. Ale dziękuję bardzo tym dwóm użytkownikom, którzy jakoś tak napisali o tym kangurku i... Okej, ja się zaraz zdenerwuję, bo mówię r, a nie r. Dykcja, poziomka, dykcja, dykcja, proszę cię dziewczyno, ogarnij się. Bardzo dziękuję, dlatego że jak przeczytałam te komentarze, automatycznie wstałam z krzesła i zaczęłam grzebać pomiędzy moimi starymi płytami, gdzie ja mam tego kangurka Kao. I go zainstalowałam od razu i mówię, o dobra, będzie nagrywane, będzie nagrywane. Ja co prawda nie przepadam za graniem w gry niechronologicznie, ale doszłam do wniosku, że wiecie, mieliśmy drugą część 6 lat temu, potem mieliśmy trzecią i ja mówię, że to jest coś w rodzaju wspomnień kangurka Kao. Kao wspomina, jak to wszystko się zaczęło. Dokładnie, więc nie będę zbytnio na siebie tutaj narzekała, ani na nikogo innego. Może tylko na Kao, jak mnie będzie wkurzał i nie będzie ze mną współpracował. Tutaj jedynie, że tak powiem, sprawdziłam, czy obraz będzie się nagrywał i w sumie nie przeszłam nic, więc nie ma co kontynuować, tylko zaczynamy nową grę oczywiście.
I nie będę taka... <laughs> Nie będę przeklinać to raz, więc nie będę taka... Nie będę taki cienias, o. I zagramy na normalnym. Dobra, czy ja tu ruszam myszką? Nie ruszam tu myszką? Nie? No to dobra, no to gitówka. Ja nie mogę, ja wam powiem, że to będzie ciężkie, dlatego że ja muszę się mimo wszystko odzwyczaić od małego ekranu, bo ja ostatnimi czasy głównie siedzę na laptopie, co mnie też trochę bardzo rozleniwiło i ja się do tego chcę przyznać i powinnam się do tego przyznać. Jak tu się dziwnie steruje, matko. I w sumie uważam, że dobrze, że gram w tę grę, dlatego że trzeba troszkę ponadrabiać klasyków, a w tego klasyka naprawdę ja nigdy nie grałam. Ja nie wiem, co mnie czeka w tej grze i może to jest w tym fajne. Yeah! Kurde. Tylko muszę ogarnąć oczywiście, jak to wszystko działa. Bo póki co steruję dosyć specyficznie. Co to jest? Ja nie wiem, ja nawet się bić nie umiem. Zostaw mnie. Ale <laughs> wiecie, nie wiem co robić, ale monety muszę mieć wszystkie, nie? Dobra. A! Dobra. Hop. Dobrze, dobrze. Czy ja mogę... O! Super. Sterowanie, głośność muzyki. Jasność. Nie, to jest dobrze, uważam. Efekty. Ja zawsze daję efekty ciszej niż muzykę. Myślę, że tak będzie ok. Już? Gitówka? Chyba będzie ok. Okej. Czy ja mogę na to wskoczyć? Mogę. Dobrze, Kao, spokojnie. Ale powiem wam, że jakoś szczególnie nie mam czegoś takiego, że nie podoba mi się ta gra. To nie jest tak, że wiecie, że ja nie chcę w nią grać, bo ja chcę. Tylko się bałam też trochę, że wiecie, po czasie... Dobra, gram dopiero jakieś 3 minuty, ale że będę mieć takie obrzydzenie, że matko, ale mi tu wszystko miga, jak to staro wygląda. Ja nie jestem zazwyczaj osobą, która jest taka antystare gry, ale większość gier tego typu, które mi polecacie, to ja przyznaję, że odrzucam, bo jakoś nie ciągnie mnie do nich, nie? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie ciągnie mnie do nich. A akurat z tym Kao to też było kilka lat próśb o tę grę. A jakoś zawsze byłam takie, nie, no bo po co? A tutaj tak nagle! O. Dobra, uciekamy. O nie, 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 nie. A! Dobra.
Dobrze jest. O matko. Ale wiecie co? Jak przypominam sobie drugą część Kangurka Kao, to ja sobie po prostu... Kao, ożyj, proszę. Już przypominam ten progres w dwójce, jak to w ogóle płynniej szło. Także wow. Nieźle. Hop. O nie! Kurczę! Kangur! Kangur! Beznadziej. Co mnie zabiło? Nie, nie zabiło. Żałosne, no żałosne. Dawaj, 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 dawaj. I w ogóle cieszę się, bo też Kao zaczynałam zawsze w takim wakacyjnym okresie czasowym. To jest super, uważam. Niektóre serie mają taką swoją magię właśnie w okresie wakacyjnym. O. No, dobra. Lecim tam. Ja dopiero teraz zauważyłam to serduszko po prawej stronie. W gólnym, tak, w górnym logu. W górnym rogu. Czemu ta świnka zabija mnie lizakiem? I gdzie ja się odrodzę? Excuse me? No nie. No nieźle, ale w sumie najwięcej czasu spędza się na zbieraniu monet. Których pewnie zbierać i tak nie muszę, ale wiecie. Ej, dobra, ale co się stanie, kiedy ja stracę moje życie? I need to know. I need to know! O nie, zostaw mnie. Och. Wiecie, brak podwójnych skoków to też taka mało przyjemna sprawka. Czemu te kamienie na mnie patrzą? Grrr. Dobrze. Ale mam już prawie 100 monet. Nie wiem, co to mi daje w tej grze, ale będzie dobrze. Świnia, idź ode mnie. Świnia, zostaw mnie w spokoju. Dobra, nie biorę tej jednej monety, mam ją gdzieś, bo mnie świnia goni. Nie wiem, czy zauważyliście. Ła! Świnia? Nie, dobra. O! Podoba mi się to. Co mnie uderzyło? Myślałam już, że się topię. O nie, kolejna świnia. Pewnie też mi przyłoży. Idź ode mnie, świnia. To pewnie ta świnia z folwarku zwierzęcego. Zostaw mnie! Zostaw mnie, prosiak. Ja i tak od was za niedługo usłyszę, że Poziomka, ty możesz się bić. Ja nawet nie wiem jak. Nie dostałam... O, w sumie P jak pauza.
Co? A to on do mnie tak robi. Zamknij się, Kao. O, spoko, dobrze wiedzieć, że ja mogę takie dzikie ruchy robić. Co to jest? Nie! Pewnie zmarnowałam jakiegoś checkpointa. A, idź się ode mnie. Super, super, dzięki groże. O, mam checkpointa, dobra. Co to jest za śrubeczka? Chcę wiedzieć. O, ja mogę podskakiwać, ale czad. Dobra, no i git. Zostaw mnie, świnia. <laughs> Ej, ale ja przy tej grze panikuję. No jak baba typowa. A, muszę przestać, bo to aż nudne. Pytajniku. Co mi da pytajnik? Dostałam rękawicę. Dobra. O, dziękuję. O, tam jest jakiś teleport. Ja ufam temu teleportowi. Ja rzadko ufam teleportom, ale temu mogę zaufać. Mogło być gorzej. Uuu! A. A. Dobra, no to... Mogę też drugi? Okej. Dobra. Przejdziemy sobie też drugi poziom. Aha, wystarczyło się odwrócić. A to cwaniaki. A to cwaniaki. Dobra. Go. Dobrze. A, nie wzięłam tej jednej monety, ale wiecie. Mam to gdzieś. Ładne niebo, ale tu błękitnie. Będziemy latać w chmurkach, ale śliczny level. O matko. Piękna sprawa. O nie, tu jest tyle światów. I za czym ja mam podążać? Aha, za strzałką. A tam są tylko... Ale to kozacko wygląda. Dobra, tam są wyspy z nagrodami, więc skorzystajmy z nich, nie? Nie bądźmy tacy. Hop. Dobrze, Kao. Robisz to. Dawaj naprzód. A tam czemu nic nie ma? Co to jest? Jakaś Fata Morgana? Może tak być? A! Ej, dobra, to nie moja wina. Ja się już zapewne poczułam, wiecie o co chodzi. Ale beznadzieja. Dobra. Teraz przynajmniej wiecie, wszystko wyzbierane. Chyba znowu ominęłam tę monetę. <laughs> Nieważne. Dawaj Kao. I teraz będziemy lecieć na prosto. I już widzę wrogów. Ja nie chcę wrogów. Ja nie lubię wrogów. Ja jestem pokojowa kobieta. A to, że mój kangur nosi rękawice bokserskie, niczego nie udowadnia. Idę tam, bo tam jest rękawica. Co wam co mówiłam przed chwilą? <laughs> Będzie przemoc. Ja i tak nie umiem używać tej rękawicy. Napiszcie mi. W sensie klikałam tam wszystko i nic nie działało, nie wiem. Ja może o czymś nie wiem.
Pewnie mam w opcjach, ale jak wy mi napiszecie, to będzie wygodniej. I tak sprawdzę po nagraniu, ale... Ej, to i tak taki trochę, wiecie, hardcore. Przechodzenie kangurka Kao bez rękawic. Dobra, już wszystko wiem. Pobijmy świnię. Super. Już wiem wszystko. Nie musicie mi nic pisać. <laughs> CTRL, moi drodzy. Tego się nie domyśliłam. Ej, ta świnia wróciła. Gdzie ja sobie tutaj... O, zrobię checkpointa. Wygodna sprawa mi się wydaje. O, myślałam, że... Ej, kolego! Co tam jest? Ja się pogubię w tym wszystkim. Czuję to. To jest jakaś niby katapulta? Huh. I co, nie wyrzuci mnie to tam? Ja tam mam sobie dojść? Nic? Bo kita katapulta. Nie wiem. Dawać chlopaki. Siu! Dobrze, Kao. I zdenerwowana świnka. Ty, ja tam mam iść. Dobra. Ale ja chcę tam. Tam jest ten fajny teleport. Teraz już fajny. Wow, ale gitówka. Wow! Czuję się trochę jak w Shreku, tak, który nadal mi nie działa. Ale tam też były takie poziomy, że się wspinało po takim drzewie i kasiorkę zbierało. A! Się zapatrzyłam, no bo chcę popatrzeć na te widoki dookoła, a nie mogę zbytnio. A! Tu się spełnił? Już? Stonehenge. <laughs> Dobra. Tu jest mój checkpoint. I o, to było niebezpieczne. Tam nic nie ma. Idziemy tutaj. Ja coś dostałam, ja chyba żyćko dostałam. I to się zamknie za mną. I będzie jakaś ucieczka.
Nie? Dziwne. Nietypowe. O, dobra. A może ja tamtą dźwignią otworzyłam sobie te drzwi? A, może tak być. Tak się kończy poziom Kao? Ej, no to ta gra pójdzie nam, wydaje mi się, dosyć szybko, ale na dzisiaj kończymy, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Napiszcie mi... O właśnie, czekajcie. Fajnie wiedzieć. Napiszcie mi, czy wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście byłabym wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia, no i cześć!